Ryć młodym czaszkę, aby zachować lukratywne kontrakty. Kilku raperów już o tym mówiło, że jakby przestali nawijać o morderstwach, dealerce i s***ie, to przestaliby zarabiać. Więc N L E Choppa po krótkim etapie przebudzenia i prób promowania zdrowego stylu życia powrócił do wyprowadzania prostytutek jak psy za włosy i nagrywania z malikami za hajs.
Yes, sir.
Jak masz, to nie strasz, tylko użyj jej.
Nie wiem, jak jest teraz, ale jak gadałem z Menago N L E Choppy dwa i pół roku temu, to mówił, że za gościnkę około czterdzieści tysięcy dolarów. Co ciekawe, podobną kwotę chciał wtedy Tech Nine.
Za żaden featuring nie zostało zapłacone.
A, i to co mówi Filipek to prawda. Quebonafide sprzedał cały swój katalog do Universal. Z tego co ja wiem, od dwóch osób za około dziesięć milionów. Ale może Quebo sam się odniesie. Nie wiem, jak ludzie mogą za około dziesięć milionów. Ale może Quebo sam się
Ale to oni kurwa nie czają, o co chodzi, jak sprzedajesz swój katalog. Bo Sentino przecież też do Mugo sprzedał swój katalog. Bo dużo mniej hajsu wziął. Polega to na tym, że ktoś ci daje na przykład dychę, jeśli to jest prawda w tym wypadku. Jak ta muzyka sama na siebie już dychę zarobi, to potem się dzielicie wedle kurwa umowy, nie wiem, pół na pół, czy kurwa ile tam. Więc no, to po prostu jest szybki strzał gotówkowy. Tak tanio? Dobra, fate, jesteś zjebana.
odniesie. Nie wiem, jak ludzie mogą być zdrowi psychicznie, faszerując swój mózg takim kontentem. Pół dnia przewijając TikToki z tymi udawanymi reakcjami, głupkowatymi minami, totalnie żenujące. Tu jakiś typ przyjechał do Malika na koncert i pluł w jego stronę.
Co to kurwa jest?
A on później udostępnił jego adres na kanale, nawołując do linii. Następnie kazał mu napluć w lustro i to nagrać. A typ to zrobił.
Jeszcze raz bardzo pana przepraszam za moje zachowanie. Zachowałem się żałośnie.
Ludzie, przecież to jest utrata człowieczeństwa. A pod tym adresem mieszka też jego rodzina. Pamiętam, jaka była nagonka na Peję, kiedy nawoływał, aby tłum od kleszcza, który pokazywał mu środkowy palec.
Powinien zupełnie inaczej zareagować. Mógł na przykład tą osobę zawołać na scenę.
Przypominam również, jaka nagonka była na Filipa Chajzera, kiedy udostępnił dane jakiegoś widza, a ten został pobity.
Ale to przez to, że upubliczniłeś jego dane.
Tak, tak, tak. No mówię, to był bardzo radykalny krok, ale absolutnie się go nie wstydzę.
Będę robić jeszcze gorzej.
Czy
Ale to coś, jeśli chodzi o tego Filipa Chajzera, to tam było, że ktoś mu wyzywał zmarłe dziecko.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj również ze zwykłego Centa grzechotnika.
Dobrze mówię? Bardzo dobrze zrobiłeś, Filip. Często robisz głupoty, kurwa, w tej sieci, ale tutaj bardzo dobrze zrobiłeś.
Zawodnik zawsze jest podpięty.
Chuj do dupy tej kurwie, która to zrobiła.
Więc no. I chuj mu w serce aż ostygnie, kurwa. Jak można, jak można zmarłe dziecko, kurwa, ojcu wyzywać? To naprawdę, kurwa, nie?
Ja go wystawiłem, on powinien dostać kilka razy bardziej.
Czyli idąc ich tokiem rozumowania, ci wszyscy ludzie oburzeni szyderą Malika powinni tłumnie ruszyć do niego do studia, żeby obić mu mordę.
Musiał dać jeden człowiek w twarz, tak realnie, fizycznie, na ulicy.
Może przy okazji spotkaliby tam Kubańczyka, który kieruje się wyjątkową etyką i moralnością online.
Essential z Kubańczyka, z pękniętym słoikiem w dupę.
A w realu przyklaskuje.
Synu ty.
No nie ma co się ukrywać, bo no to jest chore.
Przyklnością online.
Essential z Kubańczyka, z pękniętym słoikiem w dupę.
A w realu przyklaskuje.
O co tu chodzi?
Synu ty.
No nie ma co się ukrywać, bo no to jest chore, nie? I skandaliczne.
Aha, że jakby Malik coś tak mówił, to on się śmiał, jak był w jego towarzystwie, a tutaj jest
Co najlepsze, Malik tłumaczy, że nawoływanie do linczu i obrażanie swoich widzów jest elementem promocji płyty. Czyli według niego mogę powiedzieć, że jest na przykład kozo je. Wystarczy, że dodam, to nie przejaw ksenofobii, tylko promocja nowego mixtape'u. I jest git.
Ja się w... powiedziałem, że was
Dzięki, pan Baxter. O, Cweltino.
W dupę czy cokolwiek, to to jest wypowiedź artystyczna.
Po fali krytyki zamiast przyznać, że się skompromitował, mówi, żeby fani powiązali daty jego odklejek.
Skupcie się proszę na datach i na wszystkich szczegółach odklejek.
Co za kretyn.
Tak jakby to niby były zaplanowane ruchy. Oni nie mają wstydu.
I to od początku jakby buduje w chłopakach to, że nie mają wstydu.
Żeby ratować własną skórę, jest w stanie wyprzeć się wszystkiego. Tak jak usunął zdjęcie ze Słowikiem i na live'ie zaczął jechać po gitach.
Krzywdziciele, zwykłe k***y.
Albo kiedy szybciutko odciął się od High League, kiedy galę zamknęło A B W. dwadzieścia procent udziałów miała, uwaga, partnerka Malika Magdalena Rzewnicka. I ta sprawa, tak samo jak pozostałe, uszła mu na sucho. A kiedy twórcy wypuścili filmy krytykujące jego zachowanie, zaczął im
A sk- skąd wiadomo, że ta pani Magda jest y, partnerką Malika?
grozić.
To będę was dojeżdżać. Będę was dojeżdżać po prostu i zobaczycie.
Patrz, mały się nie zera.
Czy to będzie ktoś z moich braci, będziecie dojeżdżani wszyscy po kolei.
Tam jakieś ratlerki internetowe.
Prawdziwy świat jest jak odłożycie.
Oczywiście proszę o różnicę za rozrywkę entertainment, realnym życie. Pracuję w branży rozrywkowej, moja praca jest, jest, moją pracą jest dostarczać wam rozrywkę. Social media to narzędzie, platformy do tego.
A prawdziwy świat jest, jak odłożycie telefon.
Telefon. Powiedział internetowy p***, który z telefonem się nie rozstaje. Jest jak odłożycie telefon. Powiedział internetowy p***, który z telefonem się nie rozstaje.
A nie za tą klawiaturą całymi dniami.
No to mów, że nagrywasz fikcję literacką, zrób sobie alter ego jak D dwanaście i możesz nagrywać, o czym chcesz. No ale wtedy by cię już nie słuchali, wiedząc, że wszystko, co masz, zostało sfinansowane z kieszeni ich rodziców, a nie z tej wybujałej gangsterki.
Kujesz żelazo póki gorące, studenciku.
Kup płytę, kup ubranie, kup tam opaskę, kup to, kup tamto. Jak wydamy edycję kolekcjonerską, nakład limitowany, to ty to kup.
Gdzie raperzy są reprezentantami popkultury, którzy wywierają ogromny wpływ na to, jak się ludzie noszą.
Wiem, że te dzieciaki po prostu jako wzór stawiają sobie nas, panowie.
A oto Kanalion. Czego brakuje przeciętnemu słuchaczowi rapu?
Czego twoim zdaniem brakuje przeciętnemu słuchaczowi rapu w Polsce? Mózgu.
Mózgu.
O.
Podsumował swoich słuchaczy, a nagrywa z raperami o I Q nocnika.
Co ostatnio tobą wstrząsnęło?
Hmm, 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 hmm. sto dwadzieścia kilo, które mnie przygniotło.
Oczywiście, że zapraszał na klipy gości pokroju Słowika czy Roberta R S dziewięć dziewięć siedem po to, aby podtrzymać swój gangsta image.
Papa, puszczam się i papa.
Ale po filmie Stanowskiego zaczęło mu to kolidować P R-owo z biznesem, więc odciął się jak chorągiewka, tłumacząc, że Słowik był tylko przypadkowym no-name'em, który chciał sobie z nim zrobić fotosa.
Tak wracając do tego tematu Słowika, to, że ktoś sobie zrobi ze mną zdjęcie, nic nie oznacza.
Nagrywali klip, a on się gdzieś tam przypałętał pod nogami.
Nie mam z nim nic do czynienia.
Mało tego, zaczął ich nazywać k***ami i krzywdzicielami. Zresztą słusznie, ale te patusy naprawdę siedzą latami w więzieniach. Za to Malik może wieść życie Dona Kondoma, ale nie ponosić konsekwencji takiego życia. Jemu wyrok nie grozi, bo jest pozerem.
Ja jestem boss, don, player.
Jestem pozerem.
Jednocześnie swoich widzów oswaja z tą patologią i promuje ten styl życia jako coś godnego naśladowania. Powiesz zaraz, ale kto tego słucha na poważnie? Tysiące ludzi. Nawet kiedy troglodyta wskoczył na ladę w maku, za chwilę znalazła się rzesza
Stary, ale to nie rozumiesz, że to jest wizja artystyczna? Po prostu Sentino się naćpał, naopowiadał jakiejś historii, kurwa, i Malik może rapować o tym. Malik to jest sympatyczny, to jest sympatyczny, yy, to jest sympatyczny warszawiak, mówi dzień dobry, przepuszcza panie na, na pasach. Co ty tutaj mówisz, że jakiś, że jakiś patus czy coś? Miły, sympatyczny, zawsze uśmiechnięty, no, użytkownik, tak?
Naśladowców. Na tych pato live'ach łączą się z nim głównie dziewczynki i chłopcy z górną granicą wieku trzynaście lat.
trzynaście.
trzynaście lat?
trzynaście.
trzynaście? Jak te dziewczynki mówią, że młodsi go słuchają.
Młodsze no. Twoje <laughs> słuchają.
Armia Malika.
Zobacz, gangster to dla niego ktoś, kto drugiemu gangsterowi zabiera pieniądze.
Dla mnie gangster to jest ten, kto pójdzie drugiego gangstera zabierać pieniądze, zabierze mu jego pieniądze i będzie się z nim kłócić.
A skąd ci inni gangsterzy mieliby mieć ten szmal i wpływy, o które walczą? Geniuszu! Skąd jak nie skrzywdzenia i zarabiania na tych, którzy z tym światem nie mają nic wspólnego? Czyli on nawet udaje, że nie wie, na kogo pozuje.
To są zwykłe k*** krzywdziciele.
Tymi słowami pięknie się wyjaśniłeś. Czyli twój kumpel Kazior za obrabowanie niewinnym ludziom chaty jest k***ą i krzywdzicielem. To
A tutaj nie, nie wyhaczył ten, nie wyhaczył... Nie wyhaczył... O, nie wyhaczył z, z tej piosenki, że, że on jeszcze tego, że on jeszcze kolegę, domniemanego kolegę e, Sentino Słowika tutaj nawyzywał. Zresztą Sentino ostatnio, jak się wyzywał z Malikiem, to mówił, no jeszcze nawyzywałem Słowika. Ja to już wiedziałem wówczas, nie?
Panem! Chcą robić
Się musi zgadzać. Ja myślę, że ta, te końcowe, te końcowe linijki są do, kierowane do Sentino. Ale tego nie wiem. Nie rozmawiałem nigdy z Malikiem o tym.
Samo Dawidzior H T A, H T, który aktualnie za to odsiaduje wyrok. To samo Alberto, który twierdzi, że napadał na jubilera. Joseph, który nawija, że ściąga haracze.
Zamknij ci mordę lepiej i oddawaj fanty.
Kanalion, który rabował niewinnym babciom torebki.
Kosa. Nie no, Kanalion to jest kurwa najpiękniejsze stwierdzenie kurwa w tych filmach.
Lepiej i oddawaj fanty.
Kanalion, który rabował niewinnym babciom torebki.
Kosami kryminaliści.
Same ku... w tym rapie, z którymi nagrywasz. Jak to wytłumaczysz? No nie wytłumaczysz, bo ustawiasz się jak wiatr wieje.
Ulica was rozliczy i pokrzyżuje plany.
Jak to Kanalion nawijał? Wojny gangów?
Gangowe porachunki.
Dzieciaki chcą znów tej trutki.
Dzieciaki chcą znów tej trutki.
A dzisiaj kawałek z dziećmi. Skur...
Przez tego kundla ćpało całe pokolenie.
Wiadomo, jako popularni raperzy mają głos. Szkoda, że tego głosu nie miały ich ofiary.
Działanie zwyrodnialców i będziemy starali się je wykorzenić.
Najpierw promuje dragi, zachęca do p***y, obraża matki nieletnich widzów.
Twoja matka na mnie. Bardzo lubię swoją mamę. Tak.
A potem poprawia P R wypowiedziami tego typu.
Pokazywać ludziom, Inność i przy tym kulturę i klasę.
Jedna ma tacy para.
To ma być wyznacznik dla młodzieży. Synu ty.
Przyjmuje postać anioła światłości i przepycha swą patolę pod
<laughs> Wrzuć na D C Stories Sentinel dziś. Ta, wrzuć na strefę braku godności.
pozorami dobra.
Tam się to kurwa nadaje, ale przeczytam, wrzuć.
A wręcz przepycha zło pod pozorem walki ze złem.
Zło dobrem zwyciężaj.
Bolesnej śmierci powoli umieraj.
Świadomie idzie za powiedzeniem: w mętnej wodzie diabeł ryby łowi.
Chciałbym, żeby zostawiło ślad na tyle na następnym pokoleniu.
Kurwa, ale to dojebany ma stilo z tymi warkoczykami, a Sentino go dzisiaj zwyzywał, że dredy ma.
Nie chcemy wąchać twoich toksycznych zapachów, wolimy smród polskiego gnoju.
Moja misja została spełniona.
Potem w dół, aż się k***a zapowietrzy.
Jeżeli ktoś uważa, że...
Potem w dół, aż się k***a zapowietrzy.
A to nie jest, a to nie jest Dicho? Potem rucham, rucham w dupę, aż się kurwa zapowietrzy. A nie, to jest tego. <laughs> To jest Malika. Zaleciało, zaleciało mi w taki sposób tym ee, <laughs> dichem, że to chuj, nie?
Jeżeli ktoś uważa, że to wina rodziców, że nie pilnują swoich dzieci, to widocznie sam jest jeszcze dzieckiem. Nie mówimy tu o rodzicach z patoli, którzy traktują swoje dzieci jako bon na pięćset plus. To, że rodzic zobaczy filmik youtubera, jak skacze do basenu z kulkami, to nie znaczy, że wie, co się dzieje na tych patostreamach.
<laughs>
Streamy! A? Zapamiętaj jedna z drugą i jeden z drugim.
Jak zepsuł jej wjazdem na sucho, wjechał jej na sucho i po prostu zepsuł dupę. Kolega, której własność, którego własnością była ta dziewczyna.
A rapu bardzo często słuchają ludzie z rozbitych rodzin. Dziecko, nie znajdując autorytetu w domu, szuka go u innych. Jeżeli taki Malik powie, że robi fikcję literacką, to straci atrakcyjność w oczach swoich młodych odbiorców, więc utrzymują, że nie są pozerami.
Chociaż rapery są prawdziwi, oni nigdy nie mówią.
Jeżeli dziecko słyszy rady rodzica, ale widzi, że nie doprowadziły go do tych luksusowych fur, jachtów i biżuterii, a z drugiej strony widzi rapera, który się tym wszystkim obnosi, to za kim pójdzie?
Ci dzieciaki te patrzą na nas i widzą w nas swoje marzenia i przyszłość. Ja takich dzieciaków na swoich koncertach widzę bardzo dużo.
Porównywanie filmów kinowych i gier, które są fikcją, do twórczości Dukacza, który twierdzi, że mówi prawdę i że dzięki temu, co mówi, odniósł sukces, to już kompletne odklejenie. Filmy nie
No, no ale kurwa, odniósł sukces, nie?
gloryfikują nieodpowiednich zachowań, które przedstawiają i do nich nie zachęcają.
Jak masz to nie strasz, tylko użyj jej.
Jak ktoś cię wku...
No to ro mu łeb, koza pod żebro, cepa na łeb.
Cepa na łeb.
On, żeby sprzedać dzieciom swój produkt, wykorzystuje to, co w człowieku najsłabsze. Szybkie przyjemności, zwierzęce pragnienia i żądze, które utrzymują ich w wadach i uzależnieniach.
Muzyka hip-hopowa dla ludzi w tym pokoje, pokoleniu jest traktowana jako przewodnik po życiu i efektownym życiu.
Tusi, karta.
Bo dajmy na to, że ktoś ma silne pragnienie porzucenia nałogu. On będzie to pragnienie osłabiał, rozpraszał, a ostatecznie doprowadzi do zniechęcenia.
Matka wierzyć piesz?
Spójrz, żadna reklama nie jest w stanie nas zmusić do zakupu, ale może nas pociągnąć jej atrakcyjność. I często nie zdajemy sobie sprawy, że kupiliśmy coś, bo kiedyś w przeszłości ktoś skierował na to naszą uwagę. Przecież człowiek naturalnie wzdryga się przed złem, jeżeli uznaje, że
A to akurat tu coś w tym jest, bo na przykład na, na takiej zasadzie działa Coca-Cola. Niby każdy wie, wie czym jest Coca-Cola, no i kurwa jakby po chuj reklamować Coca-Colę. A oni właśnie reklamują Coca-Colę, ale nie tak na zasadzie idź i kup, tylko Coca-Cola tu, tu coś zasponsorują, tu widzisz tą nazwę, potem kupujesz w sklepie.
nie jest ono atrakcyjne.
No dzieciaki patrzą tylko na rap, a nie na...
Wydaje. No, no właśnie, nie? Raperzy stali się takimi w ogóle takimi pochodniami w ogóle, które, które tam
No i super.
Ale czemu kurwa Kukinio się kurwa wypowiada o raperach? Co to jest kurwa? Ja pierdolę, co to kurwa jest? A, to jest Quebonafide. Nie, bo się tak zastanawiam. Tak nie poznałem, nie? Bo tutaj jakiś dziwny ten. Tak po prostu mi nie pasowało, nie? Nie wiem, co to jest za program, ale, ale bałbym się go odpalić. <laughs>
W końcu.
wskazują drogę.
Którzy, nie wiem, kradną rowery, napadają, napadają kioski.
To właśnie te zaszczepione
Drogę.
Końcu.
Którzy, nie wiem, kradną rowery, napadają, napadają kioski.
To właśnie te zaszczepione myśli decydują o tym, jaki kierunek nadamy naszym zachowaniom, wyborom i ocenom.
Kradną rowery, napadają na kioski.
I ja nigdzie nie zgrywam obrońcy
No nie wiem, ja tutaj troszkę nie, nie rozumiem Grande Connection, bo ja na przykład słucham tej patologicznej muzyki Malika i na przykład jestem normalny, nie? Jakby nie jestem zdemoralizowany, zachowuję się normalnie, prowadzę normalne życie, nie łamię prawa, normalnie się wysławiam.
moralności, po prostu po latach przedstawiam swoje wnioski jako ostrzeżenie, żeby niektórzy mogli uniknąć utraty zdrowia psychicznego lub wolności. A że większość z moich poglądów, oprócz disów na patusów, jest moralna, to inna kwestia. Posiedzenie pojednawcze z jednym gangsterem zostało przełożone. Z tego co wiem, sprawa powinna zostać teraz umorzona, ponieważ ja się stawiłem, a oskarżyciel z pełnomocnikiem nie. A sąd stwierdził, że on nie odebrał wezwania, więc przekładają. Jak ja bym nie odebrał wezwania, to uznaliby, że dostarczono i wyznaczyliby termin rozprawy głównej.
To się zgadza.
Przy okazji zajechałem do jednego
Szkoda kurwa, że kiedyś jeździłeś M dwa, a teraz kurwa jakimś Audi.
z naszych widzów, złamał kręgosłup na budowie. Nie wiem, czy zgodzi się, żeby to nagrać, bo wiesz, nie każdy czuje się komfortowo przed kamerą. Ale jak będziemy już pomagać, to wypadałoby, żeby te osoby powiedziały chociaż parę słów o sobie, żeby nie było, że jeżdżę po znajomych.
Come on now, dog.
Plan był taki, żeby podjąć współpracę, a pieniądze za reklamę przekazać widzowi w potrzebie. Ale chyba w tym celu musimy założyć własną markę, bo zgłaszają się do mnie praktycznie same korpo z tych, których działalności nie popieram. Nie będziemy reklamować dziadostwa, szkodząc tysiącom osób, żeby pomóc jednej. Chociaż raperzy dzisiaj sprzedają dupsko, a ludzie jeszcze krzyczą szacunek. Jak coś, to nie moja czapka, jest damska. Hashtag drag queen. Zdarzyło się, że zapowiadałem odcinek, a on się nie ukazał. Bo albo znajoma osoba zmarła, albo jak ostatnio dostaliśmy dwa ostrzeżenia na kanał. Za rzekomy rasizm na G M dwa L. Więc musieliśmy odczekać aż dziewięćdziesiąt dni, aż wygasnął. Bo za trzecie usuwają kanał. Huh, ale jakiś pajac mówi, że nie szanuje swoich widzów? Gdzie ja nawet nie traktuję subów jako liczby, bo dla mnie każda osoba jest równie ważna. Natomiast oprócz jakichś nieprzewidzianych zdarzeń, zawsze dotrzymuję słowa. Z projektu nagraliśmy już dwadzieścia filmów. Wybacz, nie jestem youtuberem, to wszystko wymaga więcej czasu i weryfikacji niż zakładałem. Ja nie wypuszczę czegoś, do czego nie jestem w stu procentach przekonany, że komuś pomoże. O Maliku będą jeszcze dwa albo trzy odcinki, więc rozważ suba. W razie W zapisz się na Insta dla kontaktu, chociaż rzadko tam coś wrzucam, bo nie jestem Chippendalesem. A co do pseudorapowych prezenterów będących na poziomie dziennikarzy podziwiających Natalię Janoszek, tak zwane rapowe podnóżki, w kolejnych filmach poświęcę po parę minut na wyjaśnienie każdego z ich kłamstw i domysłów z osobna. Ale uważam, że oni celowo to robią, bo nie wierzę, że ktoś może być tak słaby intelektualnie, aby nie rozumieć, o czym mówimy.
What the fuck is this piece of shit?
Na koniec scratch.
Wie, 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 wielu z nich.
Dwieście koła, naszym ludziom niech się wiedzie, wzniesie toast. Patusiarski i do wroga leci doła. Będzie knockout, usłyszycie jeszcze o nas. Weźcie smoka, dwieście koła, naszym ludziom niech się
Ja pierdolę, ale mam mózg kurwa zryty tymi wszystkimi aferami dzisiaj. Ale nie, yy, Grande Comia.